Wyobrażam sobie, że cała publika to są same małpy.
I jak to pomaga?
Człowiek kocha małpy. Wnerwiać, jak widzisz, że gapi się na ciebie tłum słodziutkich szympansiątek, nie?
Rej, słuchaj. Pamiętasz tę zoolożkę, która przyszła do naszej podstawówki?
Tak?
A czy pamiętasz, jak przyprowadziła tam tą małpkę?
Jasne, pana Pryszcza.
<laughs> A pamiętasz, jak pan Pryszcz wskoczył mi na głowę i zaczął mi szukać wszy? Tak wtedy ryczałam, że aż wezwali moją mamę.
Tego akurat nie pamiętam.
Ech.
Niezły ruch, małpoludzie.
Niezły ruch, małpoludzie.
Czołem, halo?
Spotkamy się w korytarzu przed kabiną radia.
Ja jestem przed kabiną radia.
Ja też. Super.
Robi, nie jestem w nastroju.
A co się dzieje?
Co się dzieje? Nie słyszałeś, co Pytalski znowu wczoraj nagadał?
Um, niestety nie słuchałem ich.
Ten chłopak rujnuje mi życie.
Trochę chyba przesadzasz, przecież nawet go nie widziałaś.
No, tak sądzisz? Ogłosili, że im zazdroszczę. To oni powinni mi zazdrościć popularności. Wszyscy wiedzą, kto to jest Kim Carlyle, a oni muszą się ukrywać jak jakieś szczury. Okej. Ha, już mi lepiej. Cieszę się, że się ze mną zgadzasz, Robi.
Może ten Pytalski wie, co robi. Wali prawdę w oczy, bo nikt go nie zna.
To niemożliwe i ty go jeszcze bronisz?
Nie bronię! Nie bronię jego, tylko siebie.
O ciebie z losem gram, przy tobie tylko trwam. Dzięki, kocham was! Ciekawe, czy będę umiała to zrobić przy ludziach.
Przygotowujesz się? Jeszcze tylko sześć godzin do występu.
Tylko sześć godzin. Jej.
O, o, co jest? Nie cieszysz się?
Raczej się trzęsę.
Zwykła trema. Luzik. Tak mają wszyscy rockmeni. Nawet Mick Jagger. Chociaż w jego wieku to pewnie zwykła trzęsawa.
Trema, mówisz? No tak, to pewnie tylko to.
Słuchaj, a te kawałki to, to komponowałaś dla innych osób? Czy dla siebie?
Dla siebie.
To najpierw sobie się spodobaj. Ludzie to wyczują i zobaczysz.
A jeżeli nie wyczują?
Wiesz, możesz zawsze się przerzucić na dwie małe małpki.
Znaczy, dwie małe małpki, mały mają świat i tak dalej?
Właśnie, <laughs> takie śpiewki są zaraźliwe. Jak tylko zaczniesz, wszyscy się dołączą i nikt nie będzie cię nawet słyszał. Dwie małe małpki, małe mają świat, ślepe są, bo okularów im brak.
Wszyscy z tymi małpami, kurczę.
Panie i panowie, proszę o brawa dla autorki i wykonawczyni megahitu Nie tłumacz mi jak żyć. Oto sensacyjna, oto rewelacyjna, wielka Lili Randall, wielkie brawa!
Nie tłumacz mi, jak żyć, nie planuj za mnie tras, nie... Głupie, wstrętne małpy!
Jezu, skąd ty, Lili, znałaś odpowiedź? Wprawdzie wystarczyłyby chyba same małpy, ale i tak brawo.
Rej, nie teraz.
Fakt, za pięć godzin występujesz, jasna sprawa. O, posłuchaj. Dzięki mojej charówce i wiernemu megafonowi bilety wszystkie się sprzedały. Bomba! E, znaczy, to dla pana, panie psorze. Bomba! Świetny z pana nauczyciel.
Spokojnie. Pięć godzin. Jak teraz wystartuję, to nikt mnie nie złapie.
Hej Kim, idziesz na koncert do Mikeja?
Przestań.
Ho, oczywiście, nie znosisz R R i alternatywy. Zresztą bilety już się rozeszły, więc by cię i tak nie wpuścili.
<laughs> Akurat wszędzie, gdzie chcę, mnie wpuszczą. Pracuję w kubuarze, zapomniałeś? To tylko ci z R R muszą płacić, żeby wejść na własną imprezę. Wiesz co? Może i bym poszła. Jeśli znajdę zatyczki do uszu, które pasują mi do butów. Muszę już uciekać. Za pięć minut mój program.
To tak jak mój. Mój program w telewizji. Znaczy telenowela, którą oglądam z babcią po południu. Czat ma się dziś ocknąć ze śpiączki.
McGrath, czasem myślę, że jesteś dość inteligentny, a ty zaraz potem zamieniasz się w matoła. Jakbyś występował w dwóch osobach.
No to pora znikać z anteny. Do zobaczenia u Mikeja na alternatywnym wieczorze przy mikrofonie. Znaczy, wy nas nie zobaczycie, ale my was owszem.
Znaczy, zobaczycie nas, tylko nie będziecie wiedzieli, że to my. Chyba że zacznę o nas gadać zbyt głośno przy ludziach, a nasz drogi Pytalski każe mi się uciszyć. Co tylko sprawi, że wszyscy zaczną się na nas gapić z ciekawością, no i zrobi się...
Ucisz się.
Okej, nic nie mówię.
A koncert zakończy się występem naszej ulubionej Lili Randall.
Tego przegapić nie można. Mam wszystkie jej... No, mam jej singiel, mam jej singiel! Serio?
Dobra, ale jak macie lekcje do odrobienia, to lepiej zostańcie w domu i kujcie, bo nauka przede wszystkim, nie?
Wielkie brawa dla Meli Grove Band! Nie żałujcie rąk! Mógłby mi ktoś wezwać inspektorów budowlanych, bo przez chłopaków lokal zatrząsł się w posadach. <laughs> Jeśli chcecie wiedzieć, to był dowcip. Proszę, niech nikt nie wzywa inspektorów budowlanych.
Hej, podłączyłem się do sprzętu Mikeja, żebyśmy mieli dobrą jakość, a koleś z wytwórni już przyszedł. Ten wieczór będzie dla Lili niezapomniany.
A ja zrobiłem koszulki dla fanów. Widziałeś? Bombę, nie? Komu koszulkę? No komu? Wskakuj w to, dobra.
Lili, jesteś gotowa?
Mogłabym się jeszcze wycofać? Ja z tym nie dam rady.
Ty mnie kiedyś wykończysz. A teraz uwaga, na tę chwilę czekaliśmy wszyscy. Oto sensacyjna, oto rewelacyjna, wielka Lili Randall, proszę państwa, wielkie brawa!
Dawaj, Lili!
E, cześć. E, Okej, zaśpiewam Nie tłumacz mi jak żyć, a zaczyna się to chyba tak. A właściwie zaczyna się dokładnie tak. W końcu kiedyś to napisałam. Nie tłumacz mi jak żyć, nie planuj za mnie tras. Dwie małe małpki, mały mają świat. Ślepe są, bo okularów im brak. Cały dzień kokosy rzucają z palem, ja dzięki nim na głowie guza mam. Ach, te małe miłe małpki na czubkach palm! Ach, te małe miłe małpki, małe miłe małpki! Ach, te małe miłe małpki, ja guza mam! Udało się.
Fajnie, że się wczoraj zjawiłaś.
Też się cieszę. Teraz to zrecenzuję.
A ja właśnie w tej sprawie chcę chwilę pogadać.
Byle szybko.
Ja wiem, że masz zamiar totalnie zgnębić Lili, ale powinnaś wiedzieć, że ona jest teraz bardzo słaba i wrażliwa. I jeśli ją zmiażdżysz, to się załamie.
Słuchaj, McGrath, nie zamierzam zmieniać recenzji, bo dzidzia jest przewrażliwiona. Tu chodzi o rzetelność dziennikarską. Walimy prawdę w oczy. Pamiętasz?
Niech cię ta rzetelność przytuli, jak ci będzie źle.
Drużyna koszykarska Roscoe znów pokonała Loganów. Dokonał tego głównie król kosza Liver Pierce, który zdominował całą grę.
Byłam u Mikeja, ubawiłam się po pachy.
Tymczasem ja siedziałam w barze u Mikeja i przyglądałam się od niechcenia wieczorowi przy mikrofonie. Spodziewałam się głównie bolesnej dla uszu kociej muzyki, oczywiście nie zawiodłam się. A smętne resztki mojego słuchu pod koniec wieczoru poddano